Jak? Jak wejść do wnętrza tej góry? Główne wejście zostało odcięte, gdy Smaug zaatakował. Jak niby mam się tam dostać?
Chyba musi być gdzieś daleko stąd takie miejsce, gdzie ktoś wypatruje mnie. Nagły widok zaś wyrósł z rąk. Czy to dom mój, nie wiem, lecz bez przerwy o nim śnię.
Czy to ten klucz? Tak! To jest ten klucz!
Po co czekać, gdy się spełniają sny? Serce drży, byłem właśnie prawie tam.
Chwila! Skoro jest klucz, to muszą także być drzwi. W ten sposób wejdziemy do Ereboru. Chodź! Czas pakować kuce! Przepowiednia w końcu się wypełni. Ptaki wracają na górę.
Idę znaleźć dom, droga mi nie straszna, cały zejdę świat. Nie zabraknie sił, po co czekać, gdy się spełniają sny. Swoje miejsce pragnę znać i z wiatru znajdę dom.